Spójrzmy na kolejny przykład. Tutaj chcemy wykorzystać sobie taką własność, która jest u Was zapisana w podręczniku, w tej fioletowej ramce, więc spokojnie możecie na nią sobie spojrzeć i ją przeanalizować. Czyli tak, przede wszystkim, jeśli a będzie większe od zera, czyli a to będzie ta liczba, która znajduje się tutaj, czyli w naszym przypadku a wynosi osiem. No i jest to prawda, ósemka jest liczbą większą od zera. Patrzymy dalej. To wówczas ta wartość bezwzględna tutaj, czyli to, co mamy tutaj, możemy ją sobie rozpisać w ten sposób. Czyli to, co mamy w wartości bezwzględnej, czyli u nas trzy x plus cztery jest mniejsze od minus a, czyli jest mniejsze od minus ośmiu, lub to, co mamy w wartości bezwzględnej, bo tutaj był x, a tu mamy trzy x plus cztery, jest większe od a, czyli większe po prostu od ośmiu. No i teraz otrzymaliśmy takie dwie proste do rozwiązania nierówności liniowe, czyli tutaj przeniosę czwórkę, zresztą tutaj również czwórkę na stronę prawą, pamiętając o zmianie znaku. Minus osiem odjąć cztery to minus dwanaście. Natomiast tutaj osiem odjąć cztery to będzie cztery. No i obustronnie podzielmy przez liczbę przy x, czyli przez trzy, czyli x jest mniejsze od minus czwórki, a tutaj gdy podzielimy obustronnie przez trzy, to okaże się, że x jest większy od czterech trzecich. No i zaznaczamy to sobie na osi liczbowej, żeby to lepiej zobaczyć. Zaznaczamy minus czwórkę i mamy kółeczko otwarte. Interesują nas liczby mniejsze od minus czwórki, czyli w ten sposób. Tu mamy cztery trzecie, czyli jedną całą i jedną trzecią. Kółeczko mamy otwarte i mamy mieć liczby, które będą większe. No i w tym przypadku rozwiązaniem będzie suma dwóch przedziałów, czyli zapiszmy odpowiedź. X należy od minus nieskończoności do minus czwórki. Jest to przedział obustronnie otwarty w sumie od czterech trzecich do plus nieskończoności. I to będzie rozwiązanie tej nierówności.